Program Region Północ, witam i zapraszam. Na początek szpital w Gorzowie i inwestycje za około pięćdziesiąt milionów złotych. Chodzi o pawilon dla intensywnej terapii, dzienną chemioterapię, pracownię żywienia pozajelitowego i poczekalnię dla izby przyjęć. Zobaczmy.
Dla nas, dla pracowników zmieni się też komfort pracy, jest większa ta rejestracja. Są trzy stanowiska, jest więcej miejsca dla jednej osoby, bo w poprzedniej rejestracji były dwa stanowiska, trzecie było dostawiane, niezbyt było nam wygodnie i miejsce, żeby rozmawiać z pacjentem, zbierać wywiad, na przykład dane osobiste, które są, że tak powiem, chronione przez RODO, tak? I pacjenci słyszeli i pozostali wszyscy. wszyscy. Tutaj jest większa, większy odstęp, będziemy mogły obserwować pacjentów na poczekalnię, bo jesteśmy zwróceni do twarzą, personel na pacjentów jest zwrócony, więc na bieżąco będzie mógł reagować, aby się coś działo, ktoś by miał zapytanie. Mamy również tutaj spokój socjalny, więc nie będą musiały się osoby pracujące przemieszczać, wychodzić na przerwę, tylko po prostu będą na, na miejscu.
Jak siedem lat tutaj temu przyszłam do, do, do Gorzowa w styczniu dwa tysiące czternastego roku, marzyłam, żeby powstał nowy duży oddział, w którym pacjenci będą leczeni tak, jak się powinno leczyć w warunkach y, zachowanych y, epidemiologicznych, tak jak na świecie po prostu leczą, żebyśmy stali się kliniką hematologii, a ostatnim trzecim marzeniem było, żebyśmy mieli możliwość przeszczepiania pacjentów hematologicznych w województwie lubuskim. No i można powiedzieć, że te marzenia prawie nam się ziściły. Powstał nowy wielki budynek dwójpiętrowy, w którym jest oddział hematologiczny dla pacjentów diagnozowanych nowych. Na drugim piętrze będzie oddział przeszczepowy i oddział leczenia ostrych białaczek. Na ostatnim pierwszym, trzecim piętrze będzie bank komórek macierzystych. I to jest jak taki kompleks hematologiczny, który w zasadzie od A do Z powinien zapewnić pacjentowi hematologicznemu leczenie. Dodatkowo będzie już właściwie powstał punkt chemioterapii i chemioterapii dziennej dla pacjentów hematoonkologicznych, czyli ludzie, którzy przychodzą na chemioterapię dzienną, otrzymują tą chemioterapię po kilku godzinach, wracają do domu, mają również nowe, dobre warunki leczenia i przebywania w tych pomieszczeniach.
Jest różnica ewidentna. Nie, nie mogę Państwa zaprosić tam do tego poprzedniego oddziału, gdzie no jest znacznie gorzej, jest znacznie mniej przestrzeni dla pacjentów. Tu jest tego o wiele więcej, a to ma znaczenie rzeczywiście dla, dla pracy z tymi, z tymi pacjentami. Te wszystkie nowoczesne ciągi to mają znaczenie, nie? Tam musimy od pacjenta do pacjenta przechodzić przez taki korytarzyk. Nie? Tamten oddział, on generalnie od początku był takim rodzajem prowizorium jakiegoś, bo tam były problemy chyba i już na etapie projektowania szpitala z umiejscowieniem tego tamtego oddziału. Ta liczba stanowisk, która tam jest od początku zbyt mała i, i w tej chwili rzeczywiście zbyt, zbyt mała. Tutaj po uruchomieniu tego całego oddziału no będzie rzeczywiście od tej strony znacznie, znacznie lepiej.
Stoimy przed pracownią leku cytostatycznego, a naprzeciwko dosłownie za chwilę otworzy się pracownia żywienia pozajelitowego. Obydwie pracownie będą obsługiwały pacjentów szpitalnych. Pracownia cytostatyków od trzech lat obsługuje pacjentów onkohematologicznych, którzy przyjeżdżają na chemioterapię do naszego szpitala. Natomiast pracownia żywienia będzie obsługiwała noworodki, zwłaszcza te wcześniaki, a także pacjentów naszego szpitala, którzy nie mogą być odżywiani drogą dojelitową i należy ich odżywić drogą pozajelitową.
Teraz w programie o bardzo ważnych negocjacjach, czyli o nowej perspektywie finansowej i szansach miejskich obszarów funkcjonalnych. Spotkania w tej sprawie już się odbywają. Zobaczmy.
To jest obszar funkcjonalny, który liczy ponad dwieście dwadzieścia tysięcy mieszkańców, a idzie nowa perspektywa środków pomocowych dla naszego regionu i naszego kraju. I chcielibyśmy, żeby Gorzów i miejski obszar funkcjonalny odegrał poważną rolę, w tym zintegrowane inwestycje terytorialne, na które chcielibyśmy mieć jak najwięcej środków jako mieszkańcy północnej części województwa. No i zaczynamy walczyć o to, ażeby północna część regionu miała jak największą pulę pieniędzy pomocowych, ponieważ będą one odgrywały decydującą rolę w rozwoju naszego regionu, tutaj tej północnej części.
Walczymy o to, żeby Gorzów i nasz miejski obszar funkcjonalny, tak poszerzony do ponad dwustu tysięcy mieszkańców, miał jak największą pulę, żeby w nowej perspektywie pieniędzy było jak najwięcej, bo jesteśmy naprawdę siłą północy regionu.
Podział środków na osobę, czyli to per capita, zwane też pogłownym, to jest chyba najsprawiedliwszy podział środków, o jakim możemy sobie wy-, wymarzyć czy też wyobrazić. To jest najsprawiedliwszy podział środków. I na taki liczymy. Duży może więcej, no w ogóle nie wyobrażamy sobie, żeby ta ilość środków była utrzymana, mając y, M O F na poziomie stu czterdziestu tysięcy, teraz mamy na ponad dwieście dwadzieścia tysięcy i liczba mieszkańców tego miejskiego ośrodka funkcjonalnego jest zdecydowanie większa. Jest to zupełnie inny miejski obszar funkcjonalny niż był do tej pory. Także jesteśmy głęboko przekonani, że będzie dodatkowa pula środków.
I miejmy nadzieję, że ten wielkość środków będzie właśnie przy tym pogłownym będzie zbliżona do tego, co była w tamtym roznaniu, bo potrzeb w gminach jest co, co niemiara. W wielu samorządach potrzeby są takie same, ale w, w niektórych samorządach są też różne i też musimy dojść do, do konsensusu, jeżeli mówimy o alokacjach w poszczególnych priorytetach.
To jest dopiero początek negocjacji. W poprzedniej perspektywie również Gorzów i okolice zaczynały od zupełnie innego pułapu. Ostatecznie jednak ta perspektywa zitowska była tłustsza niż pierwotnie zakładano, więc liczymy, że te negocjacje też pójdą w podobnym kierunku. Mofy się powiększyły, nie tylko nasz, ale też zielonogórski. Są dwa dodatkowe, świebodziński, świebodzińsko-międzyrzecki i żarsko-żagański, więc tych struktur do tortu jest zdecydowanie więcej. Natomiast miejmy też świadomość, że wszystkie mofy zrzeszają sześćdziesiąt procent mieszkańców województwa lubuskiego, więc można przypuszczać, że w ramach tych partnerstw samorządowych inwestycje przeprowadzane z pieniędzy unijnych będą przemyślane i będą spójne.
A gościem programu jest prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, no właśnie trwają te negocjacje, konsultacje. Do czego one mają doprowadzić, te konsultacje wszystkich samorządów zrzeszonych w M O F-ach?
Tak, no tak naprawdę dzisiaj miejskie obszary funkcjonalne, czyli te e, popularnie nazywane też Z I T-ami, bo to jest to instrument finansowy zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Dzisiaj, e, inaczej, w poprzedniej perspektywie były dwa, Zielonogórski i Gorzowski. To były dwa takie ośrodki. Teraz powstały jeszcze Żarsko-Żagański i Świebodzińsko-Międzyrzecki. E, to już cztery Z I T-y, a co ważne, e, to nie trzydzieści procent populacji województwa, a sześćdziesiąt cztery procent populacji województwa. W tych czterech M O F-ach mieszka sześćdziesiąt cztery procent populacji e, mieszkańców naszego województwa. To bardzo ważne, żeby te regiony, te, te subregiony dostały e, wsparcie adekwatne do ilości mieszkańców, do potrzeb i tak dalej. W związku z tym e, wspólnie e, spotykamy się, rozmawiamy na ten temat e, wewnętrznie, jak widzimy tą nową perspektywę. No i w najbliższym czasie chcielibyśmy spotkać się z zarządem województwa, żeby przedstawić swoją optykę, swoje propozycje do tego podziału.
Miejski obszar funkcjonalny Gorzowa jest powiększony, czyli teraz no, liczy około dwieście dwadzieścia tysięcy mieszkańców. To jest większy teren, większy zasięg, większe potrzeby. Tymczasem zapowiedzi nowej perspektywy są, no na razie mamy około miliarda złotych mniej.
Tak, y, oczywiście, że widzimy, że, że zapowiedzi są mm, jakby mniejsze, natomiast y, pamiętajmy, że przy tamtej perspektywie również y, te negocjacje nie tylko na poziomie takim naszym samorządowym, ale na poziomie rządowym czy rządu i Unii Europejskiej one y, trwały. Miejmy nadzieję, że do regionów trafi więcej pieniędzy, ale nawet jeżeli mówimy o tym, że będzie tutaj około miliarda złotych mniej, to i tak trzeba podejść jakoś do tych pieniędzy, żeby nie wzbudzać sporów, żeby te pieniądze były rozsądnie rozdzielone. A jak widać po Z I T-ach, po miejskich obszarach funkcjonalnych, radziliśmy sobie z tym bardzo dobrze. Z I T zielonogórski, Z I T gorzowski były liderami w Polsce. Najlepiej wydatkowaliśmy środki, co też jest nie bez znaczenia, dlatego że Urząd Marszałkowski musi rozliczyć się, Polska musi rozliczyć się z poziomu wydatkowania. Robiliśmy to bardzo dobrze, a przede wszystkim w zgodzie, bo w ramach każdego M O F-u jest lider, no w przypadku Gorzowa jest to właśnie miasto Gorzów i są też gminy ościenne. Tym razem jesteśmy powiększeni, bo mamy gminę Bogdaniec, Kłodawę, Lubiszyn, Santok i Deszczno i powiększyliśmy się w tej chwili o Strzelce Krajeńskie, Skwierzynę, Witnicę i Kostrzyn. I w tak dużym, w tak dużym obszarze jesteśmy w stanie porozumieć się. Właśnie, często bywa tak, że pula środków jest jedna, przeliczona powiedzmy przysłowiowo na mieszkańca. I czasami jest tak, że mniejszy samorząd ma potrzeby w innej dziedzinie. My możemy się powymieniać tymi pieniędzmi, bo wiadomo, że szuflady w, na pieniądze w budżecie miasta Gorzowa są dużo, dużo większe niż w budżecie małej gminy. W związku z tym możemy te pieniądze sobie nawzajem udostępniać, co pozwala na to, że dużo bardziej elastycznie działamy, że nie zmarnuje się żadna złotówka, żaden grosz, żadne euro. To jest chyba najważniejsze w tym działaniu. To, że przez ostatnią perspektywę, a mówi się, że jak są pieniądze, to są kłótnie. Przez ostatnią perspektywę, gdzie wyda- wydaliśmy wspólnie ponad pięćdziesiąt milionów euro, nie było żadnego sporu. Pieniądze zostały wydatkowane bardzo dobrze, skrupulatnie rozliczone i dzisiaj jesteśmy liderami w Polsce.
No właśnie, Gorzów dalej będzie liderem w tym M O F-ie, ale czy mm, jako lider też no, nie wciągnie większości środków z niektórych pól z osi priorytetowych? No bo są bardzo duże inwestycje typu dokończenie C E S I B u, tak, czy w ogóle modernizacja kształcenia zawodowego, ale tego typu różne inne projekty, czy w innowacji, czy w przemyśle, czy w ochronie środowiska. No jak będzie alokacja dla, na dane działanie, to czy inne gminy nie mogą czuć się to poszkodowane, że Gorzów jednak większość tych środków zabiera?
Nie, my mówimy o bardzo prostym mechanizmie. O takim mechanizmie, w którym to jakby pulę dedykowaną samorządom będziemy mogli rozliczyć na mieszkańca. Wtedy te mniejsze gminy jest to jeden z chyba najbardziej sprawiedliwych podziałów, dlatego że ilość mieszkańców determinuje ilość problemów, ilość potrzeb. W związku z tym proponujemy, żeby miejskie obszary funkcjonalne, ale też można włączyć w to porozumienia regionalne, żeby Po prostu podzielić pewnym wskaźnikiem. W takim wypadku byłaby to tylko część pieniędzy z tej całej wojewódzkiej puli poszłaby właśnie na Z I T-y czy na porozumienia terytorialne. Natomiast reszta byłaby dalej w dyspozycji zarządu województwa, bo wiadomo, że są inwestycje drogowe, wojewódzkie, inwestycje samego Urzędu Marszałkowskiego czy inwestycje konkursowe, ale baza, podstawa powinna być właśnie w samorządach, w miejskich obszarach funkcjonalnych.
Czy na dzisiaj już wiadomo, czy to będzie per capita, czyli właśnie na mieszkańca?
Nie, to znaczy dzisiaj jest chyba jeszcze za wcześnie o tym, żeby mówić, jesteśmy przed spotkaniem z zarządem województwa. Dzisiaj odbyło się spotkanie naszych wszystkich miejskich obszarów funkcjonalnych, czterech obszarów funkcjonalnych. Wszyscy włodarze uczestniczyli, przedstawiciele tych gmin uczestniczyli. I doszliśmy do jednego wspólnego wniosku, że mamy swoje, swoją optykę, swoje patrzenie, swoje doświadczenia i chcemy je zarządowi województwa przedstawić. I myślę, że
Czym się mają zakończyć te spotkania właśnie? Mówi się o jakimś stanowisku? O co chodzi?
Myślę, że te, te spotkania mają się zakończyć e, negocjacjami z zarządem województwa i negocjacjami dotyczącymi właśnie alokacji środków, czyli tego, ile przypadnie dla danego e, miejskiego obszaru funkcjonalnego. Miejmy nadzieję, że do takich spotkań niedługo dojdzie. E, zainicjowaliśmy to tu właśnie, tutaj właśnie w Gorzowie e, i w tej chwili w gronie około dziesięciu osób, e, przedstawicieli tych czterech miejskich obszarów funkcjonalnych chcielibyśmy spotkać się z zarządem województwa i takie zaproszenie, taką prośbę o spotkanie wystosujemy dosłownie na dniach.
Takie spotkania są możliwe, bo na szczęście powoli pandemia, można powiedzieć, że trochę odpuszcza, stąd zniesienie niektórych obostrzeń i możliwość między innymi takich spotkań.
Tak.
Gospodarkę po pandemii ma odbudować Krajowy Plan Odbudowy. Abstrahując od kuluarów politycznych jego wprowadzenia i to, w jakim kształcie zostanie wprowadzony, jaki jest Pana zdaniem najlepszy klucz na zarządzanie i wdrażanie tymi środkami? Regionalnie czy centralnie?
To nie jest zdecydowanie najlepszym kluczem jest klucz regionalny, bo jednak samorządy są najbliżej mieszkańców i najlepiej wiemy, jak te środki wydatkować. Natomiast oczywiście nie da się całej puli przeznaczyć do samorządów i myślę, że dobrze, dobrym rozwiązaniem byłoby, żeby ta część gro środków trafiało do samorządów poprzez konkursy, poprzez różnego rodzaju możliwość aplikowania o te środki. Natomiast no, są też inwestycje i to bez dwóch zdań trzeba powiedzieć, że są też inwestycje krajowe, które tak samo nakręcają gospodarkę i część pieniędzy na pewno rząd będzie chciał w ramach własnych ministerstw rozdzielać, ale jestem przekonany, że lwia część trafi do samorządów.
I dobrze?
Bardzo dobrze. Oby tak było, bo naprawdę tutaj na dole w samorządach najlepiej wiemy, gdzie te pieniądze są potrzebne, na jaką inwestycję, co jest najbliżej naszego mieszkańca, ale widać, że No, tak, mamy nadzieję, że rząd wysłucha tych głosów, które z samorządu płyną i, e, i pieniądze trafią do samorządów.
Teraz ważne informacje dla kierowców, tych, którzy mieszkają tu na miejscu i poruszają się po gorzowskich drogach, ale także dla przyjezdnych, bo to się wszystko zmienia z dnia na dzień. Jak to wygląda, jeśli chodzi o te utrudnienia, to znaczy, co ma się dzięki temu poprawić na lepsze i w jakich terminach?
No tak naprawdę e, chyba nikt z nas nie jest w stanie powiedzieć, jak e, dzisiaj pojechać, bo może akurat piętnaście minut temu zmieniła się organizacja ruchu. E, mieszkańcy i gorzowianie się wspaniale e, przyzwyczaili do, tych, do tej dynamiki zmian. Wynika to przede wszystkim z ilości inwestycji. No wiemy, że dzisiaj główne skrzyżowanie, że e, ulica Chrobrego w okolicy Arsenału jest zamknięta, nieprzejezdna. E, to determinuje zupełnie inny ruch. Do końca kwietnia, czyli dosłownie na dniach, ma być otwarta Spichrzowa, co udrożni i na pewno ułatwi poruszanie się, bo kończymy przebudowę tego przecisku pod Wartą, tego elementu, który jest właśnie w ulicy Spichrzowej. I te wszystkie inwestycje oczywiście, że utrudniają życie, ale myślę, że kiedy zaczynaliśmy sześć lat temu inwestycje i pojawiła się pierwsza przebudowa warszawskiej Walczaka, wtedy było wielkie poruszenie, wiele stresów. Dzisiaj jesteśmy już tak przyzwyczajeni do tego, że te inwestycje trwają, bo naprawdę mamy ogromną część miasta rozkopaną, że mieszkańcy jakby nie jeżdżą już na pamięć, że patrzą na znaki, że szukają rozwiązań, że szukają alternatyw i myślę, że za trzy cztery lata będziemy już po największych inwestycjach, bo jeszcze z takich, które na pewno będą wielkim kłopotem komunikacyjnym, będzie Kosynierów Gdyńskich.
O właśnie, i na to też czekamy. Mhm.
To będzie jedna z największych, najtrudniejszych inwestycji.
Ale okazuje się, że centrum miasta to nie był wcale taki drogowy Armagedon, że się kierowcy dostosowali, co możemy powiedzieć dzisiaj im cierpliwości.
Cierpliwości jeszcze trochę i naprawdę będziemy jeździć po dobrych drogach spokojnie, komfortowo.
I to by było na tyle w programie Region Północ. Gościem programu był prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.